I teraz tak, jak chcemy przerzucić na biegi tutaj szosowe, to robimy tak, luz. A kurwa. Coś tutaj nie idzie. Boga muszę. Zaraz, tak, tak, tak. Kurwa, już sam połapałem. W każdym razie tak, tą wajchę do przodu, w tą stronę i ładujemy go tak. I też mamy przód, tył, mamy już biegi. Zaraz spróbuję jeszcze raz. No jak nie chodzi, to ciężko biegi wchodzą, nie? Bo wiadomo, skrzynia musi pracować. No ale tutaj mniej więcej tak. I tyle. Przód, tył. Przód, tył. Jedynka, dwójka. O, trójka. Już się poblokowało. No trzeba go odpalić, nie musi chodzić. O, fajera. Normalnie kręcę, bo mam krótkie ramię tam w nim. No i dobra, słuchajcie. To tyle. Później postaram się nagrać, czego tam będę nim jeździł może. Dzisiaj już za bardzo nie mam czasu. No w każdym razie silnik ma zdrowy, jak widzicie. Pali bez żadnej tej świecy. Świeca nie działa, ta płomieniowa. Znaczy nie płomieniowa, ma taką żarową jedną w kolektorze. Nie działa i pali. Także pozdrawiam.